Część społeczeństwa widzi to zjawisko, o którym opowiadasz. No i teraz nie potrafimy na razie oszacować, czy ta część społeczeństwa, która to zjawisko widzi, czyli oderwania się od racjonalnej podstawy i kierowania się odruchami, kierowania, bycie kierowanymi socjotechnikami, czy ta spo-, część społeczeństwa, która jak gdyby separuje się to, od tego, widzi to, potrafi to nazwać, potrafi to zinterpretować i szuka rozwiązania. No to my nawiązujemy do czegoś takiego. Według opi-, gdybym był w zgodzie z opisami socjologicznymi, to podobno dla osiemdziesięciu pięciu procent społeczeństwa nie to, że nie ma szans, ale osiemdziesiąt pięć procent bardzo głęboko podlega wszelkim mechanizmom socjotechnicznym. W związku z tym oni tylko i wyłącznie ulegną temu rozwiązaniu, które poda reszta. Oni są na razie konsumentami tamtej narracji, jeżeli uda nam się wprowadzić inną narrację i ta narracja zwycięży, to będą konsumentami innej narracji. W obrębie tych piętnastu procent, a dziesięć procent to są ludzie o bardzo silnych skłonnościach oportunistycznych. To znaczy, że nawet jeżeli inteligencja umożliwia im prawidłową definicję, to tą y, sytuacji, to tą definicję zachowują dla siebie, natomiast wchodzą w role najbardziej konformistyczne ze swojego punktu widzenia.
Mhm.
Czyli pan prezes dalej odgrywa rolę prezesa, a pan wielbiciel partii X dalej od-, odgrywa rolę wielbiciela partii X, najbliższym otoczeniem lekko gardzi, a czasami może nawet lekko się brzydzi. To znaczy patrzy na to z ogromnym dystansem, z pogardą, ale jednak jest tego częścią, macha chorągiewką, występuje w uroczystościach, bo tak traktuje pragmatyczne postępowanie. Więc to dotyczy, tak jest.
Jako mniejsze zło dla niego.
Więc to dotyczy tych dziesięciu procent w obrębie tych piętnastu, na które możemy liczyć. Więc już się okazuje, że możemy liczyć tylko na pięć. I stąd formułuję taki postulat, żeby udało nam się zaktywizować jeden procent. I zaktywizowanie jednego procenta społeczeństwa umożliwi wykonanie, realne wykonanie zmian. Dedykuję to oficerom i wyższym oficerom służb specjalnych, przede wszystkim w pierwszej kolejności polskich, ale generalnie wszystkich oficer, wszystkim oficerom służb zachodnich. Teraz dlaczego im? Dlate-, dlatego, że cała struktura służb specjalnych jak gdyby jest od samego początku narzędziem bestii, obojętne, od samego początku obojętne, czy to jest od pięciuset lat, czy weźmiemy pod uwagę epokę elżbietańską, o której będę opowiadał, czy powiedzmy wiek siedemnasty, o którym też będę opowiadał, i będę opowiadał to również z perspektywy służb specjalnych ówczesnych, czyli tych szesnastowiecznych, siedemnastowiecznych, ale to jest przekaz do oficerów służb specjalnych w ten sposób, żeby wzbogacić ich szkolenie. I dwa, zakładam, że są to ludzie o większej świadomości, to znaczy część z nich widziała pewne mechanizmy manipulacji, sterowania społeczeństwem, część wręcz w tym uczestniczy. W związku z tym, jeżeli wysłuchają tego opowiadania, no to będą wiedzieli, że spo-, że powstają grupy w społeczeństwie świadome. Oni od-, odbiorą ten sygnał dużo poważniej od przeciętnego widza internetu. Pojawią się tam treści W których wytłumaczymy, jak gdyby no, pojawi się wyjaśnienie, na czym polega śmiertelne zagrożenie tego, co tutaj się szykuje dla nich konkretnie. I to nie tylko dla nich, ale dla nich i dla ich rodzin. Ci najbardziej tacy świadomi, racjonalni i rozumni, myślę, że zastanawiają się nad tym, jak tą bombę rozbroić, dlatego że znają mechanizmy, które to uniemożliwiają i to są ich mechanizmy wewnętrzne, wiedzą, jak to jest groźna organizacja, jak jest zbudowana i człowiek, który ma pewne myśli, ale jest ograniczony no, przez system, bo oni dokładnie wiedzą, jak działa system, jak bardzo jest bezwzględny. Często, no niestety, muszą udawać kogoś innego, czyli tam odgrywają rolę wiernych funkcjonariuszy. Rdzenny mieszkaniec to jest no, ten, który osiadł, żył, żył według pewnych reguł i nagle wszystko jest wywracane do góry nogami. Wchodzi agresor i, i zaczyna wprowadzać, no, swoj, chciałem powiedzieć swoje porządki, ale te porządki są powiązane z okrucieństwem, z rzeczami, no, których ci ludzie nie znali. Często jest to okrucieństwo, no tak było w przypadku Ameryki Północnej, jest to okrucieństwo, które no, przerasta wyobraźnię tego wszystkiego, co moglibyśmy sobie wyobrazić.